Operacje u uczniów szkoły podstawowej i gimnazjum. Czy to norma w Japonii? No to zaczynamy. Pot, woda, brak makijażu już nie straszne. To tylko trzy lata liceum. Chcę przeżyć każdą sekundę piękna. Takie hasło reklamowe wystosowała bardzo sławna sieć klinik kosmetycznych Shonan Beauty Clinicu, umieszczając swoje reklamy, jak to w takich popularnych miejscach reklamowych, w wagonach pociągowych, co zwróciło uwagę obywateli i wywołało wielki skandal. Oprócz tego klinika oferowała również zniżki dla osób do dziewiętnastego roku życia, do dziewiętnastego roku życia, dobrze słyszycie? Cóż, całe te hasło z trzema dziewczynami biegnącymi sobie po boisku wywołało na taki no, cringe po prostu, cringe i wkurzenie, bo ej, odwalcie się od młodych dziewczyn, no bo wszystko wszystkim, ale tu już mieliśmy przekroczenie tej pewnej linii. Ja wiem, że wielu z Was Japonia wydaje się krajem operacji plastycznych, bo ten cień trochę przychodzi z Korei, gdzie faktycznie one są bardzo popularne, są nagminne i są wręcz prezentowane swoim dzieciom jako zwykły prezent. Tutaj wbrew pozorom tej kultury tak silnej nie było. Do czasu. No właśnie tak tej silnej kultury nie było, co wywołało w ogóle oburzenie u ludzi i oskarżenie całą właśnie kliniki o to, że dlaczego, w, dlaczego wkładacie nowe kompleksy dziewczynom? Przecież one są idealne takie, jak, jakie są. Po co dzieciakom w liceum operacje plastyczne? Na co oczywiście klinika odpowiedziała, że to oni nie budują żadnych kompleksów, bo to są zabiegi skierowane do osób, które już mają kompleksy. Cóż za genialna odpowiedź, cóż za P R. Zacznijmy od początku. W Japonii faktycznie twarz jest bardzo ważna. Twarz jest wyznacznikiem sukcesu, łatwego życia i dobrego życia. Od lat właśnie kult podwójnej powieki, wysokiej, wysokiego mostka, właśnie tej kości tutaj nosa, małej twarzy, dosłownie małej czaszki, właśnie pięknej, jasnej i bez skazy skóry są absolutnymi filarami piękna w Japonii i w mentalności ludzi nawet, których moglibyście nie podejrzewać, to znaczy seniorów. Ale właśnie dlaczego obejmuje to całe społeczeństwo i wszystkie, można powiedzieć, grupy wiekowe? Ponieważ jeśli pochylimy się nad właśnie tym znanym na całym świecie japońskim skincare, japońskimi kosmetykami, całej tej kulturze pielęgnacji twarzy, a też koncepcie rozjaśniania twarzy, nie jest to koncepcja nowa, nie jest to koncepcja, to co często niestety Zachód w komentarzach, jakichś TikTokach błędnie podaje, że kult białej twarzy jest poprzez zachłyśnięcie się Zachodem, co nie jest prawdą. Kult białej twarzy wytworzył się w erze Asuka, kiedy Japonia była bardzo mocno nacechowana właśnie stylami i całą kulturą właśnie wtedy chińskiej dynastii Tang, i którą też Japonia po części przyjęła, przy czym przyjmując tak zwane pobielanie twarzy, powstało tak zwane oshiroi, czyli właśnie ta pasta do pobielania twarzy i to był ten moment, więc no tak naprawdę, no zobaczcie jak dawno. Oczywiście to wszystko ewoluowało i się utwierdzało i pobielanie twarzy weszło bardzo mocno i dopiero zaczęło osłabiać się w właśnie erze Edo, kiedy kobiety zaczęły już powoli odchodzić od pobielania twarzy i wtedy narodził się to, co do dzisiaj znacie, japońskie skincare, czyli wieloetapowa pielęgnacja japońska, bazująca często na produktach, że tak można powiedzieć, lokalnych. Pierwsze właśnie stragany z lotionami były już w erze Edo i były to lotiony z Hechima, czyli z lufy, to się chyba tak nazywa. I proszę Państwa, były to wyciskany sok do specjalnych butelek, kobiety to kupowały i to był właśnie pierwszy keshousui, czyli właśnie lotion i jak najbardziej to było w erze Edo. Więc nie, te koncepty dotyczące cery nie są żadną nowostką, ale faktycznie kontakt z Europą, Europejczykami, europejskim wyglądem, europejskimi stylami bardzo mocno wrył się w japońską historię, ponieważ Japończycy i Europejczycy zaczęli zacieśniać te swoje więzi, dostawać różne rzeczy no, technologiczne, więc ten obraz Europejczyków jako czegoś fajnego, dobrego, fajnego, takiego biały człowiek ok, bardzo mocno się umocnił, przez co faktycznie te kwestie wysokiego nosa, dużych oczu zaczęły być postrzegane, mimo że na początku były postrzegane negatywnie, Zmieniły swoje oblicze i stały się czymś bardzo fajnym i bardzo podziwianym, co do dziś możemy zobaczyć, że historia zaczęła się po prostu później bardziej umacniać, ewoluować wraz ze zmieniającą się kulturą i czasami i doszła do tej naszej współczesności. I we współczesności powstały różne produkty, które miały ułatwić właśnie Japonkom dotarcie do tych perfekcyjnych, tak naprawdę nieosiągalnych standardów, bo naturalnie, choć z jednej strony naturalnie Japończycy też mogą mieć podwójną powiekę i niektórzy z nich mają. I dlaczego? Bo jak zawsze mówię, Japończycy to mieszanka ludu Yayoi z ludem Jomon, a lud Jomon, jak to fajnie, no miał właśnie często bardzo duże oczy i podwójną powiekę. Dlatego w japońskim społeczeństwie, jak się pytasz, a wolisz bardziej piękno Yayoi czy piękno Jomon, to dużo ludzi mówi, że Jomon, no bo tam bardziej tak trzy D, co nie, i ta podwójna powieka. Tak naprawdę jest też sporo Japończyków z naturalnie podwójną powieką, niemniej jednak to nie zmienia faktu, że reszta jej nie ma i ten kompleks bardzo, bardzo mocno urósł i chyba jest największym kompleksem, jaki istnieje w ogóle w Japonii, który jest tak bardzo popularny i jest tyle produktów, tak zwanych eye-puci, czyli takich produktów do robienia podwójnej powieki, czy to taśmy, czy to kleje, czy to takie specjalne sznureczki, tego jest od cholery, czy takie wpychaczki też. No po prostu tego jest w masę, masę, masę. I oczywiście podłapały to kliniki właśnie medycyny estetycznej, które zaczęły oferować ludziom zabieg, żeby nie musieli się codziennie męczyć zrobieniem podwójnej powieki. Coś się drastycznie zmieniło, bo patrząc na te nowe pokolenie, tak zwane właśnie Gen Z, widzimy absolutny jakiś taki przewrót kulturowo-myślowy, a zwłaszcza on był zauważalny w Japonii właśnie podczas epidemii korony, właśnie w roku dwa tysiące dwudziestym się mocno coś zaczęło zmieniać. Bo od roku dwa tysiące dwudziestego zauważono dramatyczny wzrost zainteresowania bardzo młodych osób właśnie ingerencją plastyczną. I najbardziej to można było właśnie zauważyć wśród bardzo młodych dzieci, dzieci w podstawówce i dzieci w gimnazjum. I kolejna grupa, oczywiście, co może być totalnie logiczne, narażona na właśnie ten jakby no, nową falę wkładania kompleksów, to oczywiście były dziewczynki. I teraz pochylmy się nad statystykami, które są no takie dosyć ym, No, no, no. I ja się tutaj po, posilę swoimi notatkami. Według statystyk prowadzonych przez Hot Paper Beauty, na pytanie, czy skorzystało z zabiegów chirurgii plastycznej w roku dwa tysiące dwudziestym, dziewięć procent osób w wieku piętnaście dziewiętnaście, piętnaście dziewiętnaście, Boże, odpowiedziało tak. Niby mało, ale jednak dużo w porównaniu z poprzednimi latami. Kolejne, według Centrum Konsumentów liczba konsultacji medycyny estetycznej wzrosła w roku dwa tysiące dwudziestym do czterdziestu sześciu procent z trzydziestu ośmiu procent, jak było w poprzednich latach. Na pytanie, skąd bierzesz wiedzę o urodzie, to dzieciaki z podstawówki odpowiedziały tak. Na pierwszym miejscu YouTube czterdzieści cztery procent, na drugim, y, trzydzieści dwa procent aplikacje i na trzecim TikTok dwadzieścia osiem procent. A gimnazjaliści? YouTube sześćdziesiąt pięć przecinek siedem procent, na drugim Instagram pięćdziesiąt siedem przecinek siedem procent i na trzecim oczywiście TikTok pięćdziesiąt cztery przecinek dziewięć procent. Więc widzimy już tą zmianę pokoleniową i widzimy tę tą różnicę między właśnie tym pokoleniem me, me, melinial, meli, meliniarzy, to ja, mm, pokolenie meliniarzy. Girl. I widzimy właśnie ten przeskok taki kulturowo-mentalny między dzieciakami właśnie z Gen, Gen Z i później co jest po Gen Z? No ogólnie te młode, młode pokolenia między nami, boomersami i właśnie millennialsami, którzy dostali internet trochę później. No to jest naprawdę duża różnica. Ja osobiście zauważyłam i to, jeśli chodzi o japońskie dzieciaki i tak naprawdę europejskie, że dzisiaj młodzież wygląda, brzydko mówiąc, starzej. Starzej dlatego, że są wystawieni na większą profesjonalność, mają większy dostęp wiedzy do wiedzy profesjonalnej, załóżmy z makijażu, ze stylu, mają większy dostęp niż my, przykładowo milenialsi, którzy coś tam się pojawiło w jakiejś gazecie, coś się pojawiło w telewizji i ktoś to to klecił i to wyglądało jak Japonia, ale wszyscy się cieszyli, było fajnie. I jak teraz z tej perspektywy takiej bardzo profesjonalnej młodzieży patrzysz, to ty jeszcze bardziej się czujesz jak konia, bo patrzysz i ja pier- wyglądaliśmy jakieś takie kleksy, bolki wyciągnięte z błota i się cieszyliśmy, a się czuliśmy styli-, stylish, stylish. A teraz porównać te dzieciaki, które naprawdę <laughs> mają I fach w ręku, jeśli chodzi o makijaż, i fach w ręku, jeśli chodzi o dobieranie stylówek, bo też jest o wiele większy dostęp, fajne są rzeczy, to ten poziom i również ten poziom presji wobec tych dzieciaków uważam, że bardzo mocno urósł. I te dzieciaki zamiast być dzieciakami właśnie wyglądającymi trochę jak tak głupo, głupkowato, żeby później się można było pośmiać w przyszłości na zdjęciach, to teraz wyglądają jak mini chodzące profesjonalne modelki i modele i do tego urodziły się już, można powiedzieć, ze smartfonem w dłoni. Urodziły się już z umiejętnością i internetu, oglądania, ogarniania komputerów, internetów, tabletów i tak dalej. I to niby można mówić, że ale to nic, no ale jak widać jednak coś, bo jeśli dziecko w podstawówce, gdzie ja, baba z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego, nadal dzidziunia, mimo to baba, ale nadal dzidziunia, to ja, będąc w podstawówce, to byłam zasrana, bo znalazłam patyk. Tak, bo znalazłam patyk na podwórku i mogłam być jak Son Goku i spałam z tym patykiem, bo uwierzyłam, że on kiedyś tak urośnie jak właśnie Son Goku, ja też tak polecę do nieba. To teraz dzieciaki myślą, że o nie, mam y, jedną powiekę, muszę szybko biec do, na, na operację, na zabieg estetyczny, bo to nawet już wyszło trochę, w Japonii jest tak popularne, że wyszło z tej sekcji operacje plastyczne, to jest zwykły zabieg chirurgiczny i tyle, prosty, banalny. No, więc to jest ogromna przepaść. I właśnie strasznie mają, uważam osobiście teraz te dzieciaki, które są właśnie niby fajnie, bo mają ten dostęp większy do fajnych rzeczy, profesjonalniej, mogą sobie, nie wiem, strzykać fotki lepszymi aparatami, wszystko jest lepsze, a mimo to dodatkowo przychodzi ta presja perfekcji, profesjonalności, co jest tak naprawdę dziwne wobec młodzieży i dzieci, bo załóżmy moje pokolenie nie mało, nie miało tej profesjonalności, a teraz jest ten aspekt, musisz być profesjonalny, musisz wiedzieć, jak to robić, nie wiesz, szukaj tutorialu i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony chciałam też się pochylić i troszeczkę yy, zabrać Was w świat mentalności japońskiej, bo abstrahując od kwestii różnicy pokoleń, musimy też pamiętać, że no niestety w Japonii jest tak, że od zawsze, ponieważ już przez te nawet te starożytne standardy piękna, twarz jest bardzo ważna. Oczywiście można powiedzieć, a no tak, ale w każdej kulturze ładnie ludzie mają łatwiej. True story, true story.
Ale tutaj jest to w takim, takim, takim naszym, można powiedzieć, sosiku. Jak nawet z własnego doświadczenia, proszę, <laughs> przykład, jak to się mówi, anegdotyczny, nie najlepszy, ale ciekawy, dla ciekawostki. Jak urodziłam malutkie, piękne momisie, to pamiętam, przyszła pani, która sprzątała pokój i zaglądnęła, popatrzyła się na mnie i mówi: no będzie miała dobre życie, bo dobrą twarz ma. Mhm. No to zobaczcie, to był noworodek, on nie miał nawet kilku dni. No, <laughs> no, ogarniacie. Ogólnie zresztą nawet mój jocian patrzy na, na swoje dzieci i mówi mm, easy modo, easy modo, raifu wa easy modo de iku, czyli ich życie pójdzie z tym takim łatwym, ym, łatwym modem, jak to się mówi, łatwym nurtem, tak, że łatwiej będzie im, no bo są ładne, tak od startu. I to też pokazuje, jak bardzo dalej kwestia właśnie tego wyglądu jest bardzo ważna, co też jest bardzo dobrym przykładem, aby Wam pokazać, to jest tak zwany, no i job hunting to jest okres, kiedy osoby już po szkole zaczynają szukać pracy. I często można zobaczyć grupy takich młodych ludzi w garniaczkach, w takich, wiecie, garsonkach, wiecie, taki typowo korpostylik. I oni chodzą, wiecie, na rozmowę do, o pracę do różnych firm. I to jest okres, który jest taki niesławny w, w, i taki specyficzny jakby w japońskiej kulturze, bo to jest okres, kiedy ty zaczynasz dbać maksymalnie. Jeśli ktoś nie dbał, to zaczyna maksymalnie dbać o swój wygląd, swoje włosy, o swoją cerę, bo jak już mówiłam, cera jest od wieków, więc nawet stare dziady będą to sprawdzać, jest ważna, więc jest sprawdzana i jest taki, może nie tyle przesąd, znaczy to może jeszcze do mojego pokolenia, może teraz się już pozmieniało, ale zawsze było, że jak się zaczynają job huntingu, to łap za peeling i jak masz pryszcze i, i trzyj i kup sobie B B Chocolate, taki suplement właśnie często osoby, które mają jakieś właśnie wypryski, pryszcze, kupują B B Chocolate, żeby szybko się pozbyć i mieć ładną cerę. Więc to taki starter pack każdego właśnie, każdej osoby na job huntingu i to już pokazuje, że właśnie ta cera, ten wygląd, twoja fryzura, że można powiedzieć jakość twojej cery, tak? Te piękno, czy jest jasna, czy nie ma pryszczy, to wszystko jest patrzone. Im piękniej, tym nawet widzicie pracę łatwiej znaleźć, bo to się niestety, ale liczy. Ale mimo tego właśnie takie durne kampanie skierowane właśnie do młodych dziewcząt najczęściej, bo najczęściej klientkami są dziewczęta, przez te kliniki są wbrew pozorom dalej bardzo mocno szykanowane, dalej piętnowane, nikt tego nie chce oglądać. Oczywiście Ta kultura operacji plastycznych, przez to, że też jest coraz ich więcej w S N S-ach, w mediach społecznościowych, też zaczyna się też bardzo mocno mm, normować, bo w Japonii już mówiłam, kiedyś to była taka ostateczność, bo wszyscy wiecie, skincare, skincare, puci tu, puci tu, do nosa, bo też są puci do nosa, w sensie te powiększacze takie się wkłada i ci wypycha nos. To, to się jakoś na tym bazowało, a teraz poprzez to, że też Korea jest coraz bardziej popularna, a przez to, że tam jest o wiele więcej tych operacji, one są znormalizowane bardziej i są popularne, to też dziewczyny jeżdżą. Nie, tak najbardziej jeżdżą. Więc jest bardziej ta normalizacja tych y, właśnie operacji plastycznych, co o ile o tyle dorosłej, świadomej osobie, która faktycznie jakiś ma całe życie kompleks i chce się go pozbyć, to jest spoko sprawa, ale z drugiej strony mamy te najmłodsze pokolenia, te pokolenia z iPhone'ami, z aplikacjami typu Instagram, YouTube, TikTok, właśnie i tej, profa-, i tej profesjonalizacji właśnie tego pokolenia, że wszystko musi być tip-top i tej nowej presji na nich, no to mamy gotowe no, nowe kompleksy i nowe połamane pokolenie. Więc to by było na tyle, tak to wygląda. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, coś byście chcieli wiedzieć, albo też macie swoje przemyślenia, koniecznie napiszcie je o nich w... Jeszcze raz, koniecznie napiszcie o nich w komentarzu i oczywiście zapraszam Was na Wabisabi, bo tam zawsze dla Was czekają nowostki i przeceny i widzimy się już oczywiście niebawem. Zaglądajcie też na Instagramy i też TikToki, bo tam się dzieje, są nasi nowi pracownicy, więc poznajcie ich bardzo hardo i też się będą po-, pojawiać na kanale, więc widzimy się już niebawem. Dakala, dziany, matane, bye!